Witam wszystkich w trzecim odcinku ciekawostek z świata Heroes trzy. Dzisiejszym tematem odcinka będzie miasto Necropolis. Przygotowałem dla Was kilka przykładów związanych z tą frakcją, o których być może nie mieliście pojęcia. A więc zaczynamy! Wampirzy lordowie posiadają unikatową umiejętność, jaką jest kradzież życia z wszystkich żywych jednostek, która działa również na żywe smoki. Jednak golemy, jednostki nieumarłe, elementale oraz gargulce są odporne na tę umiejętność. Podobnie ma się sytuacja przy postarzeniu upiornych smoków, jednak nie wiedzieć czemu czarne smoki są na tę umiejętność odporne, zatem nigdy nie uda nam się ich postarzyć. Co ciekawe, złote smoki nie posiadają już tej odporności. Wygląda więc na to, że gra rozumie postarzenie jako zaklęcie piątego poziomu. Jednostki nieumarłe są odporne na czary umysłu, a więc nie zadziałają na nie takie zaklęcia jak oślepienie, hipnoza, berserk, błogosławieństwo czy klątwa. W związku z tym zachodzi dość ciekawa analogia, która wykorzystuje tę umiejętność na ich korzyść. Otóż żywiołaki umysłu w walce przeciwko jednostkom nieumarłym będą zadawać tylko połowę obrażeń. Dzieje się tak, ponieważ ich pasywna umiejętność obniża zadawane obrażenia przeciwko jednostkom odpornym na zaklęcia umysłu, którymi z natury są jednostki nieumarłe. Twórcy gier komputerowych często w swoich produkcjach umieszczają tak zwane easter eggi, które czasem dopiero po kilku latach od premiery są znajdywane przez graczy. Możliwe, że w Heroes trzy również istnieje kilka ukrytych przekazów, które nawet do dziś dzień nie zostały odkryte. Spójrzcie tylko na podobieństwo zbrojnego i kościeja. Ich poza na awatarze nie wydaje się być przypadkowa, można śmiało rzec, że jest bliźniaczo podobna, a wspólne elementy pancerza również nie wydają się być przypadkiem. W szczególności na uwagę zasługuje hełm, który poza lekko różniącym się szpicem jest niemal identyczny. Każde miasto w Heroes trzy posiada swoje wyjątkowe budynki, które cechują się unikatowym sposobem działania. Za pomocą szkieletorni możemy poświęcić mniej przydatne jednostki, które zostaną przekształcone w szkielety, dzięki czemu zwiększy się ich liczebność w naszym oddziale. To jednak nie jedyna funkcjonalność, jaką oferuje ten obiekt. Poświęcając wszelkiego rodzaju smoki, hydry oraz węże, otrzymamy ofiarę w postaci kościanych smoków. Zatem połowa miast w grze, bo aż pięć, jest w stanie dostarczyć nam jednostek, które będziemy mogli zamienić na nieumarłe smoki. Warto również wspomnieć, że w dodatku Horn of the Abyss został wprowadzony budynek szkieletorni, który może występować na mapie przygody.
Jeżeli jesteśmy już przy dodatkach, możemy wspomnieć o kilku ciekawostkach związanych z Necropolis, które na przestrzeni lat pojawiły się w różnych modyfikacjach gry. W dodatku Horn of the Abyss działanie nekromancji zostało zmniejszone o połowę, a składany artefakt płaszczu nieumarłego króla nie przywraca liszy w zasadach turniejowych. Zmianą na plus w tym dodatku jest możliwość samodzielnego celowania przez gracza strzałem trującej chmury. Aby tego dokonać, przed atakiem należy nacisnąć klawisz G. Dodatek Wake of Gods, a w zasadzie już Era trzy, jest bogaty w różnorodną bibliotekę mniej lub bardziej udanych modyfikacji. Na uwagę jednak zasługuje mod, który powstał w zeszłym roku i do dnia dzisiejszego otrzymuje aktualizację. Mowa tutaj o Tiered Upgrade Mod, który sprawia, że każda jednostka z gry dostaje kolejne dodatkowe ulepszenie. Wartą uwagi modyfikacją jest również dodatek do V C M I o nazwie The Tides of War, który dla każdego miasta wprowadza jedną opcjonalną nową jednostkę. Dla Necropolis został stworzony wilkołak, którego możemy zbudować zamiast wampirów. Trzeba przyznać, że model tej jednostki jest naprawdę imponujący. Internet jest pełen różnych znalezisk, w tym także wycieków z produkcji gier, pokazujących pracę na jej wczesnym etapie projektowania. Na ekranie wyświetli się Wam teraz obraz miasta Necropolis z wersji beta gry, na którym można zauważyć kilka różnic w stosunku do oryginału. W wersji beta ekranu widzimy, że w prawej górnej jego części znajduje się księżyc, który finalnie się nie pojawił. Niebo miasta ma również inną barwę, jest bardziej granatowe. Jest też sporo różnic w budynkach, w szczególności jeżeli chodzi o ich lokalizację. Zjawy, smoki oraz wampiry są po zupełnie innych stronach, a dodatkowo budynek ze smokiem został wyposażony w dość zabawny model szkieletu. W mieście nie widać także nekromantora oraz całunu ciemności. Prawdopodobnie na tym etapie produkcji obiekty te nie były jeszcze zaprojektowane. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, gdyż jest to dla mnie motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Możecie mi wierzyć, że świat ciekawostek Heroes trzy kryje jeszcze wiele nieodkrytych tajemnic, o których być może nie miałeś pojęcia. Jeżeli chcesz dołączyć do naszej heroesowej społeczności, zapraszam Cię na moją grupę Discord. Link z zaproszeniem znajduje się w opisie filmu. Trzymajcie się, dzięki, siema!